Szczęść Boże, witam. Kontynuujemy naszą serię komentarzy do Kompendium Katechizmu Kościoła Katolickiego. Dekalog i piąte przykazanie: nie zabijaj. Pytanie czterysta siedemdziesiąt pięć. Kiedy są dozwolone moralnie doświadczenia naukowe, medyczne czy psychologiczne na osobach lub grupach ludzkich? Są moralnie dozwolone wtedy, gdy służą integralnemu dobru osoby ludzkiej i społeczeństwa, pod warunkiem, że nie narażają życia oraz integralności fizycznej i psychicznej tych osób na niewspółmierne ryzyko i że są o tym poinformowane i tego świadome. Czyli Kościół dopuszcza z moralnego punktu widzenia badania naukowe, ale trzeba pamiętać o tym, że muszą być spełnione pewne warunki. Znamy przykłady z historii takie, że wykorzystywano się czy to y, osoby zamknięte w zakładach psychiatrycznych, czy więźniów, y, czy Indian na przykład w Stanach Zjednoczonych czy Kanadzie, gdzie wykorzystywano ich do różnych badań i nie były te warunki spełnione. Więc oczywiście, że dla dobra ludzkości możemy prowadzić doświadczenia naukowe na ludziach, tylko osoby te muszą być w pełni świadome tego, że te badania są na nich prowadzone, muszą sobie zdawać sprawę z ryzyka, jakie jest związane z tym i muszą być poinformowane o wszelkich możliwych ubocznych skutkach takich rzeczy. Jeżeli te warunki są spełnione, jeżeli te osoby dobrowolnie chcą się poświęcić dla dobra nauki i jeżeli badania te prowadzą do dobra osoby ludzkiej i społeczeństwa, to jak najbardziej Kościół nie ma z tym problemu. Natomiast problem jest wtedy, jeżeli jest to wykorzystywane niejako podstępnie na osoby, które nie mają, nie wyrażają w pełni zgody, czy nie zdają sobie sprawy z tego, jakie, jakie mogą być uboczne skutki takich badań. Pytanie czterysta siedemdziesiąt sześć. Czy dozwolone są przeszczepy i oddawanie narządów przed śmiercią lub po śmierci? Przeszczep narządów jest zgodny z prawem moralnym, jeśli dawca wyraża zgo-, wyraża zgodę i nie grozi mu zbyt duże niebezpieczeństwo i ryzyko. Szlachetny czyn oddawania narządów po śmierci może mieć miejsce wtedy, gdy została w całej pełni stwierdzona rzeczywista śmierć dawcy. Więc znowu Kościół uważa, że y, Oddawanie organów jest rzeczą szlachetną, jest rzeczą dobrą. Ja w swoim prawie jazdy mam zaznaczone, że jestem, wyrażam zgodę na, na przeszczep moich organów, gdyby się stało jakieś nieszczęście, na przykład zginąłbym w wypadku samochodowym. Natomiast ważne jest tutaj to, gdy została w pełni, w całej pełni stwierdzona rzeczywista śmierć dawcy. Czyli nie możemy, Kościół nie dopuszcza takiej możliwości, że taka sytuacja może spowodować, że nie będziemy ratować osoby ciężko chorej, dlatego żeby pobrać od niej organy. Po prostu mamy obowiązek ratowania życia ludzkiego w każdym przypadku, i, a organy można pobierać dopiero wtedy, gdy rzeczywiście nie da się już uratować ludzkiego życia. Niedopuszczone jest jakiekolwiek skracanie ludzkiego życia po to, żeby takich organów dostarczyć. Natomiast można, dopuszcza też Kościół oddawanie narządów przed śmiercią, jeżeli mamy dwa takie organy, na przykład nerki, możemy oddać nerkę, jeżeli to ratuje czyjeś y, życie i jeżeli nie naraża naszego życia na bezpośrednie niebezpieczeństwo, zbyt duże niebezpieczeństwo. Pytanie czterysta siedemdziesiąt siedem. Jakie praktyki godzą w poszanowanie integralności cielesnej osoby ludzkiej? Należą do nich uprowadzenie i branie zakładników, terroryzm, stosowanie tortur, przemoc, bezpośrednio zamierzona sterylizacja. Amputacje i okaleczenia ciała osób są moralnie dozwolone tylko przy wskazaniach medycznych o charakterze ściśle leczniczym. No, uprowadzenie, branie zakładników. Teraz mamy bardzo przykrą sytuację wojny na Bliskim Wschodzie y, między Palestyńczykami i Izraelem i tam słyszymy właśnie o, o takich przykład, przypadkach. Podobnie zresztą w czasie wojny y, rosyjsko-ukraińskiej. Więc takie rzeczy są niedopuszczalne z moralnego punktu widzenia. I uprowadzanie i branie zakładników, żadne formy terroryzmu, stosowanie tortur. I, ale tu też jest ważny punkt, bezpośrednio zamierzona sterylizacja. Jest to z moralnego punktu widzenia niedopuszczalne. Jest to naruszenie moralnego porządku naturalnego, jaki pochodzi od Pana Boga. Amputacje i okaleczenia ciała są dopuszczalne, dozwolone tylko przy wskazaniach medycznych o charakterze ściśle leczniczym. To znaczy tylko wtedy, jeżeli naprawdę wymaga tego leczenie człowieka, możemy dopuścić takie rzeczy, na przykład no, amputację kończyn w przypadkach zaawansowanej cukrzycy. Pytanie czterysta siedemdziesiąt osiem. Jaka troska i opieka należy się umierającym?
Umierający mają prawo, by przeżyć ostatnie chwile życia ziemskiego w godności i w pokoju. Powinna wspomagać ich modlitwa bliskich, którzy winni zatroszczyć się o to, by przyjęli sakramenty przygotowujące na spotkanie z Bogiem żywym. Chodzi o to, żeby otoczyć opieką i miłością osoby, które odchodzą od nas. Pamiętać o sakramentach, pamiętać o tym, żeby zaprosić księdza, żeby te osoby miały możliwość ostatniej spowiedzi, żeby miały możliwość przyjęcia sakramentu namaszczenia chorych. Jest to nasz obowiązek wobec tych osób bliskich, które, którymi się powinniśmy, powinniśmy opiekować. Nie, nie wystarczy taką osobę oddać gdzieś do jakiegoś ośrodka, który się będzie nią zajmował, tylko my mamy zapewnić im tą troskę i opiekę, nawet jeżeli jest taka sytuacja, że po prostu nie możemy się zająć osobą bliską w domu z różnych względów. Zwłaszcza jest to bardzo trudne w przypadku Alzheimera, gdzie ta osoba nawet nas nie poznaje, no ale to nie zwalnia nas z obowiązku zapewnienia ostatniej posługi kapłańskiej takim osobom. Pytanie czterysta siedemdziesiąt dziewięć. Jak należy traktować ciała zmarłych? Ciała zmarłych powinny być traktowane z szacunkiem i miłością. Dozwolona jest kremacja zwłok, jeśli nie jest ona przejawem podważania wiary w zmartwychwstanie ciała. Inaczej mówiąc, Kościół dopuszcza kremację pod warunkiem, że ktoś nie chce się skremować, żeby udowodnić, że nie ma ciała zmartwychwstania. Niestety wielu katolików wierzy w reinkarnację, wierzą w różne bzdury. W dzisiejszych czasach można naprawdę całą masę głupot obejrzeć na YouTubie. Nie ma reinkarnacji, jest ciało zmartwychwstanie. To jest dogma naszej wiary, a dogmat to znaczy, że to jest prawda. Więc jeżeli ktoś chciałby się poddać procesowi kremacji, żeby jego ciało zostało spalone, spopielone po śmierci, żeby udowodnić, że nie ma reinkarnacji, to no, po pierwsze jest to głupota na tej zasadzie, dlatego że y, to nie z tych atomów nasze ciało powstanie ponownie. My Panu Bogu nie przeszkodzimy w zmartwychwstaniu naszego ciała. Nasze ciała po zmartwychwstaniu będą zupełnie innego rodzaju, nie będą częścią tego materialnego świata, który Bóg teraz stworzył. Będzie nowa ziemia, nowe niebo, będzie zupełnie nowa rzeczywistość, w której nie bardzo sobie nawet zdajemy sprawę, jak to będzie wyglądało. Natomiast na pewno nie przeszkodzi to Panu Bogu, żeby nasze ciała zmartwychwstały, gdyby nawet ktoś się skremował i rozsypał prochy na wietrze. Bóg, który stworzył wszechświat z niczego, nie będzie miał problemu, żeby dać nam nowe ciała na wieczne życie. Więc jeżeli mamy jakieś inne Sytuacje. No, na przykład ktoś umiera za granicą i kwestia sprowadzenia zwłok do Polski to jest bardzo, bardzo droga rzecz. Aczkolwiek też powinniśmy uszanować wolę, yy, ostatnią wolę naszych bliskich. Mojej żony mama, która zmarła u nas, a chciała być pochowana w Polsce, nie życzyła sobie kremacji, więc yy, uszanowaliśmy tą wolę i pochowana została, pochowane zostało jej ciało w trumnie, nie poddane procesowi spalenia. Da się to zrobić. Co więcej, ja sam tak chciałem też na skutek książki Scotta Hahna, którą czytałem i którą bardzo polecam, która mówi o historii kremacji, mówi o, o tym, czy to był pomysł, pomysł, skąd się w ogóle wzięła ta idea, bo, no bo prawdę mówiąc, sto lat temu nikomu by nie przyszło do głowy, żeby poddawać nasze ciała kremacji. To jest naprawdę nowy wynalazek i to jest wynalazek, który przyszedł do nas przez niemieckich socjalistów i, i włoskich faszystów jako sposób walki z Kościołem. Więc wiedząc, że takie korzenie są tego procesu, to już powinien katolik mieć, że tak powiem, czerwona lampka się powinna zapalić i powiedzieć: nie, nie, jednak zostańmy przy tradycji, nie ma, nie ma w tym nic złego. Jeżeli ktoś chciałby zgłębić ten temat i, i więcej poczytać na ten, o historii kremacji, to polecam, bardzo polecam książkę Scotta Hahna. Tak jak zresztą wszystkie jego książki są, są godne polecenia. Pytanie czterysta osiemdziesiąt. Czego żąda Pan od każdej osoby odnośnie do pokoju? Nasz Pan, który obwieścił błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, domaga się pokoju serca i piętnuje moralność zbrodniczego gniewu, który jest pragnieniem odwetu za doznane zło i nienawiści, która jest życzeniem bliźniemu zła. Te postawy, jeśli są dobrowolne i dotyczą spraw poważnych, są grzechem ciężkim, przeciwnym miłości. Zemsta nie jest miła Panu Bogu. Pan Bóg wynagrodzi nam dobre uczynki i ukarze nas za wszystkie złe uczynki, ale to nie my powinniśmy się mścić tutaj na ziemi. Nie my powinniśmy życzyć bliźniemu zła. Nie my powinniśmy złem za zło odpłacać, tylko odpłacajmy dobrem za zło. Więc jeżeli taka postawa mściciela, postawa kogoś, kto chce złem odpłacić za zło, jest dobrowolna i dotyczy poważnych spraw, są ciężkim grzechem, czyli pozbawiają nas wiecznego zbawienia. Pamiętajmy o modlitwie Ojcze Nasz. Wybacz nam nasze winy, jako i my wybaczamy naszym winowajcom. My prosimy Pana Boga pod warunkiem, żeby nam Bóg wybaczył nasze winy, pod warunkiem, że my wybaczymy innym. Pamiętajmy o tym, mówimy o tym w każdej modlitwie i Pan Jezus też w tym w kazaniu na górze, który tu wcześniej był cytowany, sam dodał komentarz do tego. Powiedział, bo jeżeli wy nie wybaczycie waszym bliskim, to Bóg Ojciec, Ojciec w niebie wam nie wybaczy. Więc to jest istotne, to leży w naszym interesie. A dlaczego? No dlatego, że Bóg zna naszą psychikę, że jeżeli komuś nie wybaczamy, jeżeli pamiętamy nasze urazy, to to nam szkodzi, to nie przeszkadza tamtej osobie, to szkodzi nam, my dla naszego dobra powinniśmy wybaczać innym ludziom. Pytanie czterysta osiemdziesiąt jeden. Czym jest pokój na ziemi? Pokój na ziemi, którego domaga się poszanowanie i rozwój życia ludzkiego, nie polega jedynie na braku wojny i nie ogranicza się do zapewnienia równowagi sił, lecz jest spokojem porządku, mówi święty Augustyn, dziełem sprawiedliwości, mówi prorok Izajasz, i owocem miłości. Pokój ziemski jest obrazem i owocem pokoju Chrystusa. Inaczej mówiąc, brak wojny nie jest wystarczającym ideałem tego pokoju, o który nam Bóg prosi. To powinna być wewnętrzna, szczera życzliwość wynikająca z miłości bliźniego. To jest prawdziwy pokój, który wynika z miłości każdego człowieka, a, a nie tylko powstrzymywanie się od, od działań wojennych. Pytanie czterysta osiemdziesiąt dwa. Czego domaga się pokój na ziemi? Domaga się równej dystrybucji i obrony dóbr materialnych człowieka, swobodnej wymiany myśli między ludźmi, poszanowania godności osób i narodów, wytrwałego praktykowania sprawiedliwości i braterstwa. No, tutaj mamy parę rzeczy oczywistych i jedną chyba dość kontrowersyjną, być może z punktu widzenia naszego ludzkiego. Obrona dóbr indywidualnych, swobodna wymiana myśli, poszanowanie godności osób i narodów to są oczywiste rzeczy, aczkolwiek no, są pewne narody pełne pychy, które chcą traktować innych z góry i jest to niezgodne z nauką Chrystusa, jest to niezgodne z nauką Kościoła. Wszystkie narody są równe, nie ma lepszych i gorszych narodów. Wszyscy ludzie mają tą samą godność, wszystkie narody mają tą samą godność. I jest tu też ten punkt równa dystrybucja i obrony dóbr indywidualnych człowieka.
Równa dystrybucja. No, z tego też chyba wynika, że y, powinniśmy być sprawiedliwi na przykład w handlu międzynarodowym, że nie wolno wykorzystywać innych narodów tylko do tego, żeby poddańczo służyły naszej gospodarce, naszemu rozwojowi, że każdy naród y, powinien być traktowany sprawiedliwie i y, także pod względem gospodarczym, ekonomicznym. Pytanie czterysta osiemdziesiąt trzy. Kiedy moralnie uprawnione jest użycie sił militarnych? Uprawnioną moralnie obronę z użyciem siły militarnej usprawiedliwia jednoczesne wystąpienie następujących warunków. Gdyby szkoda wyrządzona przez napastnika była długotrwała, poważna i pewna. Kiedy wszystkie środki zmierzające do położenia jej kresu okazały się nieskuteczne. Aby zaistniały poważne warunki powodzenia, aby użycie broni nie pociągnęło za sobą jeszcze poważniejszego zła. Trzeba tu uwzględnić potęgę nowoczesnych środków niszczenia. Czyli z tego wynika, że z moralnego punktu widzenia ma, możemy, wręcz mamy prawo się bronić, ale muszą być spełnione pewne warunki. Szkoda musi być poważna i pewna. No, mamy dwa przypadki ostatnio. Przypadek napaści Rosji na Ukrainę i, i Palestyńczyków na Izrael. W jednym i w drugim przypadku jest to długotrwała, poważna i pewna napaść, czyli te kraje napadnięte mają prawo do obrony. Kiedy wszystkie środki zmierzające do położenia jej kresu okazały się nieskuteczne. No tutaj też trudno mówić o jakichkolwiek innych środkach. No, umowy międzynarodowe tutaj najwyraźniej nie odniosły żadnego skutku. Aby zaistniały poważne warunki powodzenia. No tu jest też punkt, który no, trudno zinterpretować w jakiś sposób. Znaczy każdy się broni z myślą taką, że odniesie sukces i będzie odniesie powodzenie. W przypadku Ukrainy widzimy, że ta obrona kraju rzeczywiście odniosła duży sukces, bo ten kraj jest dalej niezależny. Gdyby nie było tej obrony, to już by nie było Ukrainy, więc no, w Izraelu także zbyt wczesny konflikt, żeby powiedzieć, co tam się stanie. Niemniej jednak warunki powodzenia obrony izraelskiej jak najbardziej mają miejsce. I kolejny punkt, żeby użycie broni nie pociągnęło za sobą jeszcze poważniejszego zła. I tutaj trzeba tu uwzględnić potęgę nowoczesnych środków niszczenia. I tutaj właśnie no, zobaczymy, jak to wygląda, bo wydaje mi się to, co wcześniej mówiliśmy, że zemsta nie jest dobrym doradcą, ale zwłaszcza w czasie konfliktu y, palestyńsko-izraelskiego, myślę, że tam ta zemsta odnosi y, bardzo duż, ma bardzo dużą rolę w tym konflikcie. No ale trzeba pamiętać, że ani Palestyńczycy, ani Izraelici nie są chrześcijanami. Oni nie postępują według nauki chrześcijańskiej, więc być może dlatego tam się tak obawiamy o tak wielką eskalację tej wojny. Pytanie czterysta osiemdziesiąt cztery. Do kogo należy ocena tych warunków w przypadku zagrożenia wojny? Należy do roztropnego sądu rządzących. Do nich też należy prawo i obowiązek nałożyć na obywateli zobowiązania konieczne dla obrony narodowej, z uwzględnieniem przypadków tych, którzy z pobudek sumienia odmawiają użycia broni. Są oni jednak zobowiązani w inny sposób służyć wspólnocie ludzkiej. Czyli potrzebne są nam mądre rządy, roztropne rządy i one mają prawo i obowiązek nakładać na obywateli pewne wymagania związane z obroną ojczyzny. A jeżeli komuś na przykład religia czy głos sumienia nie pozwala używać broni, ciągle te osoby mają obowiązek w jakiś inny sposób służyć wspólnocie ludzkiej. No bo wiadomo, że w czasie wojny różne osoby mają różne zadania. Nie wszyscy biorą karabiny do ręki, są potrzebne, są potrzebni lekarze, są potrzebne pielęgniarki, są potrzebni pracownicy pracujący w fabrykach zbrojeniowych. No, jest cała masa osób niezbędnych do tego, żeby funkcjonowało państwo także w, w okresie wojny, w okresie zagrożenia. Więc, więc to, że ktoś jest pacyfistą, to, że komuś głos sumienia czy religia nie pozwala brać broni do ręki, to nie znaczy, że on nie może pomóc w konflikcie, nie może pomóc wtedy, kiedy mamy sprawiedliwą wojnę polegającą na obronie granic. Pytanie czterysta osiemdziesiąt pięć. Jakie są wymagania prawa moralnego podczas wojny? Prawo moralne pozostaje zawsze ważne, także podczas wojny. Domaga się, aby szanować i traktować po ludzku ludność cywilną, rannych żołnierzy i jeńców. Działania w sposób zamierzony sprzeczne z prawem narodów, podobnie jak nakazujące je zarządzenia, są zbrodniami. Nie usprawiedliwia ich ślepe posłuszeństwo. Należy potępić działania zmierzające do masowych zniszczeń, jak również zagładę narodu czy mniejszości etnicznej, które są bardzo ciężkimi grzechami. Istnieje moralny obowiązek sprzeciwiania się takim rozkazom. To jest bardzo istotne. To, że ktoś wydał rozkaz, nie usprawiedliwia nas jeszcze. My mamy obowiązek ocenić, czy ten rozkaz był z moralnego punktu widzenia uzasadniony, czy możemy postępować tak, jak nam rozkazano. Poznałem kiedyś, jeżdżąc moim samochodem i pisząc na forum, chłopaka, mężczyznę, który wychował się w domu dziecka, nie pamięta dzieciństwa, nie wie, kim są jego rodzice. Prawdopodobnie przypuszcza, że jest Polakiem, mówi dobrze po polsku, ale wychował się w Związku Radzieckim i został wcielony do armii, jak była wojna radziecko-afgańska. I mówi, że dostał rozkaz spacyfikowania wioski afgańskiej. Mieli rozstrzelać wszystkich mieszkańców. Odmówił tego rozkazu. To, że uszedł z życiem za to, jest, jest wręcz cudem. Natomiast no, poniósł srogie konsekwencje. Był torturowany, były wyłamani, wyłamali mu wszystkie palce, więc, ale z moralnego punktu widzenia postąpił prawidłowo. No, po prostu nie mógł, nie mógł wykonać tego rozkazu. Nie wolno nam wykonywać niemoralnych rozkazów. Nie wolno nam zabijać niewinnych ludzi. Nie wolno likwidować całych narodów. Nie wolno z punktu widzenia moralnego takie rzeczy jak na przykład dywanowe naloty aliantów na, na niemieckie miasta pod koniec drugiej wojny światowej nie były moralne. To było przekroczenie tego, co potrzebujemy zrobić. Oczywiście, że czasem są bardzo trudne decyzje. Czasem do dziś trwają dyskusje, czy zrzucenie bomby atomowej z moralnego punktu widzenia może być uzasadnione, czy nie, bo to nie jest taka prosta sprawa. Z jednej strony nie, cel nie uświęca środków. Nie można bombardować cywilnej ludności. Z drugiej strony, gdyby nie te ataki, ta wojna mogłaby trwać jeszcze wiele lat i wiele, wiele więcej osób y, cywilnych, dzieci, kobiet by zginęło. Więc tu nie ma prostych odpowiedzi. Wojna jest okrutną rzeczą i naprawdę czasami jest bardzo trudno podjąć dobrą decyzję. Niemniej jednak no, Kościół na, nakazuje, żeby te decyzje podejmować w oparciu o założenia nauki Chrystusa, o miłość człowieka, także miłość do naszych wrogów, że nie możemy niszczyć narodu, który nam wyrządził krzywdę bezkrytycznie. Nie możemy tego robić, krzywdząc dzieci, kobiety, osoby, które nie biorą udziału w tej wojnie. W dzisiejszych czasach czasami są to bardzo, bardzo trudne decyzje i, i ludzie są omylni. Ludzie w dobrej wierze mogą podejmować złe decyzje, więc ważne jest, żeby poznać naukę Kościoła, ważne jest, żeby ta eskalacja działań nie przekroczyła pewnych y, progów, które zaczyna wtedy to być niemoralne, ale zdaję sobie sprawę z tego, że nie zawsze są to proste wybory.
I pytanie czterysta osiemdziesiąt sześć. Co należy czynić w celu uniknięcia wojny? Z powodu zła i niesprawiedliwości, jakie pociąga za sobą każda wojna, powinniśmy czynić wszystko, co rozumnie możliwe, aby jej uniknąć. W szczególności należy unikać gromadzenia i sprzedaży broni nieuregulowanej należycie przez prawomocne władze publiczne, nierówności, zwłaszcza w porządku gospodarczym i społecznym, dyskryminacji etnicznych i religijnych, zazdrości, podejrzliwości, pychy i ducha zemsty. Wszystko, co czyni się, by zlikwidować te nieporządki, przyczynia się do budowania pokoju i unikania wojny. Co zrobić, żeby uniknąć wojny? No, czasami jest to bardzo, bardzo trudne, czasami jest to wręcz niemożliwe. Czasami mamy do czynienia po drugiej stronie z osobą, która jest psychopatą i wtedy naprawdę nic nie możemy zrobić, żeby tej wojny uniknąć. Jednak Kościół nam mówi, co możemy próbować zrobić. I powinniśmy wszystko uczynić, co umożliwia to, by wojny uniknąć. Unikać gromadzenia i sprzedaży broni nieuregulowanej należycie przez prawomocne władze publiczne. Czyli to nie mówi ten punkt o tym, że powinniśmy unikać gromadzenia broni dla armii obronnej naszego kraju. Chodzi tutaj o to, żeby nie gromadzić i sprzedawać broni yy, ogólnie dostępnej w tym sensie, no bo całe zdanie brzmi tak: w szczególności należy unikać gromadzenia i sprzedaży broni nieuregulowanej należycie przez prawomocne władze publiczne. Inaczej mówiąc, jeżeli w społeczeństwie gromadzi się dużo broni, to jest to coś, co może prowadzić do wojny. I tu też nie mówimy o dostępności do, do broni dla obywateli w celu tam jakiejś samoobrony, tylko chodzi tutaj raczej o takie sytuacje, jak, jak było w Palestynie, gdzie społeczeństwo miało bardzo dużo broni, która no, służyła nie do samoobrony, tylko no, kałasznikowy. Ludzie mieli kałasznikowy, którymi mogą, karabiny maszynowe, którymi mogli rozpocząć atak, w czasie którego zginęły setki, czy nawet teraz już tysiące ludzi. Nierówności, zwłaszcza w porządku gospodarczym i społecznym. Więc znowu, mając przykład Bliskiego Wschodu, tam ten warunek nie został zachowany. Tam są olbrzymie nierówności w porządku i gospodarczym, i społecznym między, między społeczeństwem izraelskim i, i palestyńskim. Dyskryminacja etnicznych i religijnych, dyskryminacji etnicznych i religijnych, to samo. Zazdrość, podejrzliwość, pycha i duch zemsty. No, wydaje się, że wszystkie te warunki, zwłaszcza tam na Bliskim Wschodzie, były, Nie były przestrzegane i to doprowadziło do tego konfliktu. Jeżeli udałoby się te nieporządki zlikwidować, to można by tam rzeczywiście zbudować pokój i uniknąć wojny. No niestety nie jest to takie proste w konflikcie, który trwa już no, tysiące, tysiące lat. I to tyle, co dotyczy, co się tyczy przykazania piątego nie zabijaj. Kolejne przykazanie nie cudzołóż, ale tym zajmiemy się w czasie naszego kolejnego spotkania. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do usłyszenia wkrótce. Z Panem Bogiem.